Odnośnie państwa radnych uwagi są następujące. Pan Maciej Śledzianowski, radny Rady Miejskiej w Jarocinie, w punkcie ósmym oświadczenia majątkowego zaniżył kwotę z tytułu pełnienia obowiązków społeczno-obywatelskich. Ponadto do oświadczenia majątkowego załączył niekompletne zeznanie podatkowe P I T trzydzieści sześć za rok dwa tysiące piętnasty, bowiem brak załącznika P I T B. Pan y, przewodniczący Paweł Adamkiewicz, radny Rady Miejskiej w Jarocinie, w punkcie dziesiątym oświadczenia majątkowego nie podał wysokości rzeczywistego zobowiązania na dzień, na który zakładane, składane jest oświadczenie oraz w związku z jakim zdarzeniem zostało zaciągnięte zobowiązanie. Pani radna Zdzisława Pilarczyk w punkcie drugim, podpunkt czwarty oświadczenia nie wskazała innych nieruchomości w postaci działki, na której stoi dom. Pan radny Zdzisław Wojciechowski w części B oświadczenia majątkowego nie podał miejsca położenia nieruchomości, budynku oraz garażu. Pan Tadeusz Kuberka, radny Rady Miejskiej, zaniżył dochód z tytułu pełnienia obowiązków społeczno-obywatelskich. Jeśli chodzi o mnie, w punkcie dziesiątym oświadczenia majątkowego nie podałam rzeczywistego zobowiązania na dzień, podając ogólne, zacią- ogólnie zaciągniętą pożyczkę i nie podałam, w jakiej instytucji zaciągnięto zobowiązanie. Pani Anna Piasecka, radna Rady Miejskiej, w punkcie ósmym oświadczenia majątkowego oraz w zeznaniu podatkowym nie wykazała dochodu ze stosunku pracy, co spowodowało zaniżenie dochodu. W związku z powyższym występuje konieczność skorygowania zeznania podatkowego za dwa tysiące piętnasty rok, co z kolei rodzi potrzebę zmiany treści oświadczenia majątkowego. Ponadto w punkcie szóstym oświadczenia majątkowego nie podała przychodu z działalności gospodarczej i nie wypełniła punktu dziesiątego oświadczenia majątkowego. Pan Mar- radny Mariusz Kaźmierczak w punkcie drugim, podpunkt pierwszy, nie podał tytułu prawnego dotyczącego domu oraz nieprawidłową wielkość działki pod domem, nie podkreślając jednocześnie jej wartości. W punkcie drugim, podpunkt czwarty nie wykazał współwłasności w czterech dwudziestych budynku pod działalność gospodarczą. W punkcie szóstym, podpunkt drugi oświadczenia majątkowego wykazał dochód ze, ze spółki cywilnej, cywilnej wynajem nieruchomości, podczas gdy dane te winny być wykazane w punkcie szóstym, podpunkt pierwszy. Ponadto w części B oświadczenia majątkowego nie podał adresu zamieszkania. Pani Lidia Czechak w punkcie drugim, podpunkt czwarty oświadczenia majątkowego nie podała garażu o powierzchni czterdziestu metrów kwadratowych.
Pan Józef Baumar, radny Rady Miejskiej, w punkcie ósmym oświadczenia zaniżył dochód z tytułu pełnienia obowiązków społeczno-obywatelskich. Pan, tu jest dobre, pan Marcin Półrolniczak w punkcie ósmym oświadczenia majątkowego zawyżył dochód z tytułu zasiłku Z U S. Pan Marek Tobolski, radny Rady Miejskiej,
Z jakiego tytułu mogę?
w punkcie ósmym oświadczenia zawyżył,
Zawyżył dochód z tytułu zasiłku Z U S.
premię dostał z ZUS-u. Pan Marek Tobolski w punkcie ósmym oświadczenia majątkowego zaniżył dochód z emerytury. Podjęto decyzję o wystąpieniu zgodnie z artykułem dwudziestym czwartym h ustęp dziewiąty ustawy o samorządzie gminnym do Urzędu Kontroli Skarbowej o kontrolę oświadczenia majątkowego za rok dwa tysiące piętnasty. Pan Jan Krakowiak, radny, w punkcie ósmym oświadczenia majątkowego zawyżył dochód z tytułu pełnienia obowiązków społeczno-obywatelskich. W punkcie dziesiątym oświadczenia nie podał, w związku z jakim zdarzeniem zaciągnięte zostały kredyty. Ponadto do oświadczenia majątkowego nie załączył kopii zeznania podatkowego P I T trzydzieści siedem za rok dwa tysiące piętnasty. Pani Katarzyna Szymkowiak w punkcie drugim podpunkt trzeci oświadczenia majątkowego nie podała tytułu prawnego dotyczącego, dotyczącego gospodarstwa rolnego w punkcie szóstym podpunkt drugi oświadczenia majątkowego zarządzanie działalnością gospodarczą. Wykazała dochód ze spółki cywilnej, ale brak nazwy spółki, podczas te da-, gdy te dane powinny być wykazane w punkcie szóstym podpunkt pierwszy. Nie wypełniła punktu dziewiątego oświadczenia dotyczącego składników mienia nieruchomego. W punkcie dziesiątym oświadczenia majątkowego nie podała, w związku z jakim za-, zdarzeniem zostały zaciągnięte kredyty, nie podając jednocześnie zadłużenia z tytułu kredytu firmowego w B Z W B K. Ponadto do oświadczenia majątkowego nie załączyła kompletnego zeznania podatkowego P I T trzydzieści sześć za rok dwa tysiące piętnasty. Brak załącznika P I T B. Pan Romuald Gruchalski w punkcie dziesiątym oświadczenia majątkowego nie podał, w związku z jakim zdarzeniem zaciągnięty został kredyt w R O R P K O B P. W pozostałych oświadczeniach majątkowych nie stwierdzono niezgodności oraz uchybień.